Co robi? Jak idziesz za Jezusem Chrystusem, to jesteś oczyszczany. Ta droga nie jest łatwa i przyjemna, tylko jest to droga wymagająca, która wymaga samozaparcia. Zapierasz się ciała i tego, co te ciało chce, nie? Samozaparcia potrzeba. I ta droga jest bolesna, ale na końcu dostajesz nagrodę. I nagroda jest taka sama. Życie wieczne dostają ludzie, nie? A szatan, jak idziesz za szatanem, możesz dostać, nie wiem, może sto milionów, możesz coś tam dostać. A później jesteś w stanie zginąć w trakcie swojej drogi tu na ziemi już. Później jeszcze jezioro ognia i siarki. Będziesz się tam palić na zawsze, nie? Nie dość, że palisz się na zawsze i nie ma odwrotu, to jeszcze na ziemi możesz zginąć. Bo diabeł jest kim? Mordercą. <laughs> Swojego człowieka może zlikwidować. Nie masz żadnej gwarancji, że jutro będziesz oddychał. Może masz te parę groszy. Może nie groszy, a nawet milionów. Ale jaką masz gwarancję, że cię będzie trzymał? Po co ma cię trzymać? Jaki ma z ciebie pożytek? Zrobisz mu jakieś tam zadania, coś tam zrobisz. A jak się okażesz zbyt skuteczny i nie będziesz, i będziesz niebezpieczny, nie wiem, z jakiegoś powodu. Bach! Nie ma gościa, nie? Nie wiadomo, co mu tam do głowy przyjdzie. A on myśli bardzo szybko. Szatan myśli lepiej niż ludzie. Dlatego bez Ducha Świętego nie da się szatana przechytrzyć często, bo diabeł jest sprytniejszy od człowieka. Skutecznie zwodził ludzi przez tysiące lat, nie? Jest w tym po prostu wyszkolony. Jest w tym, ma doświadczenie, nie? Był aniołem.